Eric Arthur Blair to według czasopisma The Times drugi najsłynniejszy brytyjski pisarz. Nie wiem, kto jest pierwszym, ale Eric Arthur Blair jest drugim najsłynniejszym pisarzem po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku według The Times. Jeżeli nigdy nie słyszeliście, nie słyszałyście o tym pisarzu, to jest to <laughs> bardzo prawdopodobne, bo tak naprawdę on jest znany pod pseudonimem, pisał pod pseudonimem literackim i właśnie z tego pseudonimu jest znany. A tym pseudonimem jest George Orwell. George Orwell to właśnie według The Times drugi najsłynniejszy pisarz <laughs> brytyjski. Swój pseudonim literacki wziął od rzeki Orwell. Podobno bardzo lubił to miejsce, tę rzekę i dlatego sobie właśnie przybrał to imię. Znany jest na całym świecie z dwóch powieści, Folwark Zwierzęcy oraz Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. I ja obie te powieści czytałam jeszcze w liceum, albo może nawet jeszcze w podstawówce, ale chyba raczej w liceum. Natomiast dzisiaj będę mówiła zupełnie o innej książce. O książce, którą poleciła mi czytelniczka Jagienka, jeśli dobrze pamiętam e, pseudonim, e, Jagienka siedem siedem dwa trzy, za co bardzo dziękuję Jagience, ponieważ bardzo mi się ta książka podobała. E, I tą książką jest e, książka Niech żyje Aspidistra i w innym tłumaczeniu ta książka jest znana jako Vivat Aspidistra. Ja mam książkę w wydaniu wydawnictwa Vis a Vis Etiuda w przekładzie Mirosława P. Jabłońskiego, wydana w Krakowie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Okładka twarda. Mam pewne zastrzeżenie do wydania, ale może to na koniec powiem. Natomiast książka bardzo, ale to bardzo mi się podobała. George Orwell tę książkę opublikował w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, a dzieje się ona w Londynie w latach tysiąc dziewięćset trzydziestych. Jeszcze przed drugą wojną światową, ale już po pierwszej. I jaki jest główny temat tej książki? Głównym bohaterem jest Gordon Comstock i to wokół niego toczy się cała fabuła. A tak naprawdę głównym tematem jest to, że Gordon Comstock idealistycznie odrzucił uzależnienie się od pieniędzy i od statusu majątkowego. Natomiast tak dając taki kontekst do tej powieści, to George Orwell tę książkę napisał bardzo opierając się na własnych przeżyciach. To znaczy pod koniec lat tysiąc dziewięćset dwudziestych George Orwell no, cierpiał na dość dużą biedę. On nocował w najbiedniejszych dzielnicach ówczesnego Londynu, nie za bardzo miał się gdzie podziać. Miał problemy z tym, żeby od pierwszego do pierwszego, że tak powiem przysłowiowo, przeżyć. Jako jeden ze swoich sposobów zatrudnienia to było dla niego pisanie.
Starał się wydawać w gazetach, nie tylko w gazetach, ale w ogóle no, wydawać różne książki, ale również pisał dla gazet. No i um, jest taka postać z książki właśnie z Vivat Aspidistra, Ravelstone, który jest wydawcą um, takiej lewicowej, socjalistycznej gazetki, która nosi tytuł Anarchista, Anarchista. E, I tenże właśnie wydawca, Ravelstone, ma swoje odzwierciedlenie w prawdziwym życiu George'a Orwella, a to znaczy, że jego pierwsze teksty, pierwsze teksty Orwella były publikowane, George Orwell publikował właśnie w gazecie takiej lewicowej The Adelphi, a wydawcą The Adelphi był taki baronet Richard Rees, bardzo bogaty, ale również bardzo taki ideowy. Dokładnie właśnie taka postać, jaką tutaj nakreślił George Orwell w tej powieści Vivat Aspidistra. Ravelstone, który wydawał Anarchistę, był bogatym człowiekiem z bardzo dobrym statusem majątkowym. Stać go było na wiele, ale tak naprawdę cały czas starał się mm, empatyzować z niską klasą, z robotnikami, dlatego też pomagał biednemu Gordonowi Comstockowi wydawać jego teksty w swojej gazecie. No i generalnie starał się mu pomagać również finansowo. Ten prawdziwy baronet był takim ideowym mentorem właśnie George'a Orwella, ale też właśnie wspomagał go, wydając jego teksty w swojej gazecie. Jeżeli chodzi o inną, inny aspekt, to tutaj właśnie Gordon Comstock, poznajemy go, jak pracuje w antykwariacie i właśnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku George Orwell pracował jako asystent na niepełny etat właśnie w, w antykwariacie. No i, i, i można też to przyrównać właśnie tutaj do Gordona Comstocka. Jeżeli chodzi o tą tytułową aspidistrę, ja nie wiedziałam, co to jest. Pierwszy raz się właśnie spotkałam z tą nazwą w tytule tej książki. Aspidistra to jest taka roślina doniczkowa, która jest właściwie, która była podobno bardzo popularna w epoce wiktoriańskiej właśnie na Wyspach Brytyjskich. A dlaczego była popularna? Ano dlatego, że to jest roślina, która nie ma dużych wymagań. To jest roślina, która tak naprawdę nie potrzebuje za dużo słońca, a wiadomo, że <clears throat> na Wyspach Brytyjskich ciągle pada. Nie potrzebuje też jakiejś super jakości powietrza, toleruje słabą <laughs> jakość powietrza, a w tamtych czasach w Londynie, no i w ogóle na Wyspach Brytyjskich tak naprawdę nie było dobrego powietrza. Lampy gazowe, piece węglowe i ogólnie duże uprzemysłowienie kraju powodowało, że powietrze było raczej słabe do oddychania i rośliny też jakoś szczególnie nie przeżywały, no ale aspidistra właśnie taką jakość słabą powietrza tolerowała. Dlatego właśnie Była to roślina popularna w epoce wiktoriańskiej, czyli do końca dziewiętnastego wieku, ale także później, już w dwudziestym wieku, taka, ta roślinka stała się um, takim kwiatkiem popularnym wśród klasy średniej. I właśnie taką um, rolę takiego symbolu tutaj y, ta roślinka gra. Orwell używa tego kwiata, tej, tej rośliny doniczkowej, jako takiego symbolu właśnie klasy, klasy średniej. Także więc ten tytuł zamiast Niech żyje Aspidistra, czy też Vivat Aspidistra mógłby brzmieć Vivat klasa średnia lub Niech żyje klasa średnia. I w kontekście całej tej książki jest to dosyć sarkastyczny tytuł, że tak powiem, i nie będę oczywiście Wam zdradzać jakby całego przesłania tej książki, ale trochę Wam opowiem o fabule. Otóż na samym początku tej książki Niech żyje Aspidistra poznajemy Gordona Comstocka, który pracuje właśnie w antykwariacie. Natomiast w trakcie dalszej fabuły okazuje się, jak on do tego miejsca doszedł. Pochodzi on podobno z upadającej rodziny, właśnie takiej z klasy średniej, ale z takiej niskiej klasy średniej i jest jednym z dwójki rodzeństwa. Ma jeszcze siostrę starszą, która żyje biednie, natomiast właśnie ten Gordon Comstock, czyli ten nasz bohater, dostał wykształcenie dosyć dobre, natomiast kosztem właśnie swojej siostry, bo siostrze niespecjalnie przeznaczano żadnych jakichś funduszy na jej rozwój, ale wszystko, co jej by się mogło należeć, to dostał właśnie tenże Gordon, ponieważ cały czas uważano, że on jest inteligentny, no i mm, uważano, że on może w końcu coś osiągnąć z tejże rodziny, no bo cała reszta rodziny, mm, y, rodzice właśnie Julii, y, czyli tej siostry Gordona i Gordon y, i ich rodzeństwo, oni tak naprawdę cały czas trwonili pieniądze, które no jakieś takie nieduże pieniądze, ale cały czas je trwonili i nie byli w stanie sami powiększyć zasobów materialnych i tego dziedzictwa rodziny Comstocków. No i po tym wykształceniu Gordon Comstock dostał całkiem dobrą pracę w firmie, w, w agencji reklamowej. No i okazało się, że jest bardzo utalentowanym copywriterem. Super wymyśla hasła reklamowe, jest z tym doskonały. No i całkiem dobrze sobie radził. Natomiast jednak w którymś momencie swojego życia i tej pracy właśnie w tej agencji reklamowej uznał, że to nie jest coś, co chciałby robić i to nie jest coś, co jest godne, bo on uważa, że tak naprawdę dobra posada, taka stateczna posada, nie, nie należy się tym chwalić jakoś szczególnie, jest to dość poniżające i on w imię swoich ideałów tak naprawdę um, uznał, że odrzuci ją, tą pracę, rzucił właśnie pracę w agencji reklamowej, no i postanowił właśnie pisać poezję.
A jeszcze co jest ważne, że w tej agencji reklamowej poznał swoją obecną dziewczynę Rosemary. No i oni tam się spotykają nadal, tylko że każdy z nich mieszka zupełnie osobno, no bo nie stać ich na wynajęcie wspólnego dużego mieszkania, a sami też mieszkają w takich pokoikach tak naprawdę na wynajem. Ona gdzie indziej, on gdzie indziej. No i jak to by się skończyło? No wiadomo, z takiego pisania, tym bardziej, że jak się okazuje później, <laughs> Gordon Comstock do pisania nie ma jakiegoś szczególnego talentu, no więc nie wytrwał jakoś za długo w tym pisaniu i nie przeżył, nie zarabiał na, na tym na tyle, żeby mógł przeżyć w miarę, więc stwierdził, że musi znaleźć sobie jakąś pracę, a jaka praca? No skoro odrzucasz pieniądze i odrzucasz to, ten taki status majątkowy, no to musisz pracować gdzieś mimo wszystko, żeby zdobywać jakąś kasę i mieć na to, żeby wynająć sobie kąt, żeby mieć co jeść. No to coś trzeba robić, ale uznał, że najmniej poniżające będzie, jak będzie sprzedawał książki. No i zatrudnił się właśnie w antykwariacie i tam właśnie poznajemy Gordona Comstocka. Zarabia słabo, tak naprawdę zarabia w takim trybie tygodniowym, dostaje tygodniówki, no i wynajmuje pokoik dość biedny, gdzieś tam na poddaszu u jakiejś pani, która właśnie wynajmuje pokoje w swoim, w swoim dużym domu. Rosemary mieszka zupełnie gdzie indziej. Mieszkając właśnie w tym pokoiku, pracując w antykwariacie, Gordon Comstock nadal próbuje pisać. Okazuje się, że jest już po pewnym debiucie, wydał zbiór poezji Myszy, natomiast teraz pracuje nad jakimś takim wielkim poematem, ma już trochę napisane i jednego dnia twierdzi, że ten poemat jest słaby, drugiego dnia twierdzi, że jest dobry. Wiadomo, jak się dobrze czuje, to twierdzi, że jest super, a jak się czuje gorzej i ma gorszy nastrój, no to twierdzi, że poemat jest do niczego i się do niczego nie nadaje. Te ideały jego mm, i ta praca w dość słabo zarabia- na dość słabo zarabiającej pozycji, na dość słabo zarabiającym stanowisku sprawia, że Gordon Comstock czuje się złapany w taką pułapkę. Bo z jednej strony mm, nie może zacząć pracować za wyższą stawkę, w lepiej płatnej pracy, żeby stać go było na więcej, no bo to by znaczyło, że porzucił swoje ideały, swoje wartości, zdradził je, a pracując na obecnym stanowisku i zarabiając tak mało, mm, cały czas obwinia właśnie te, ten brak pieniędzy za swoje niepowodzenia. Nie może pisać, no bo nie ma pieniędzy, nie ma takiej wolności umysłowej, żeby, żeby sobie pozwolić na to, żeby pisać. Nie ma przyjaciół, no bo nie może sobie z nimi wyjść na piwo, więc dlatego nie ma przy, nie ma kumpli. Nawet ta dziewczyna jego, Rosemary, on twierdzi tak gdzieś w swojej głowie, że na pewno byłby dla niej bardziej atrakcyjny, gdyby miał więcej pieniędzy, mógł ją zabrać tu, mógłby ją zabrać tam. Więc on cały czas nad tym ubolewa, że nie ma więcej kasy, a z drugiej strony nie ma więcej kasy, no bo sam się wpędził w ten kozi róg. No i jest to taka naprawdę takie zapętlenie się tego bohatera jest tutaj głównym tematem. Jest to dość interesujące, kiedy widzimy, jak on się właściwie sam wpędza w, tę, w tą sytuację, a jednocześnie nie umie z niej wybrnąć w jakiś taki sposób, który by, nie wiem, no był taki i zgodny z jego ideałami, a jednocześnie, żeby był jakiś taki mniej znerwicowany, bo to go faktycznie cały czas frustruje, jest cały czas taki zdenerwowany, poirytowany, łatwo się denerwuje wszystkim i, i, dener- no i właśnie to też jego poczucie własnej wartości na pewno podkopuje, kiedy wie, że nie ma pieniędzy i, i, i cały czas się czuje gorszy. W pewnym momencie w tej powieści Gordon Comstock wygrywa całkiem sporą, no nie wygrywa, przepraszam, on dostaje czek od wydawcy z Ameryki, gdzie wysłał swoje wiersze i dostał właśnie jakiś taki czek na, za, za te wiersze. No i tutaj będzie pewien zwrot akcji. Ja go nie będę zdradzać, bo bardzo Wam będę polecać tę książkę. Właśnie tutaj pokazuje ta książka po pierwsze doskonały warsztat George'a Orwella, który tę książkę napisał w trzydziestym szóstym roku, więc naprawdę dość wcześnie. Jest to jedna z jego wcześniejszych książek, jest z jednych y, wcześniejszych powieści, bo zarówno i Folwark Zwierzęcy, jak i mm, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty są dużo późniejsze, a z kolei ta Wiwat, y, Niech żyje Aspidistra, to jest trzydziesty szósty rok, więc to jest dosyć wczesna powieść, więc i, a już widać ten dobry warsztat właśnie George'a Orwella. Poza tym właśnie też ciekawie pokazuje takie dylematy moralne, co zrobić. Jest tutaj taka, mm, taki paragraf dwadzieścia dwa, no nie możesz pójść w tę stronę, ale nie możesz też pójść w tamtą, albo taki bardziej może um, dramat grecki, kiedy żadna, żaden krok w żadną stronę nie jest dobrym krokiem. Jest to naprawdę doskonała powieść, bardzo będę Wam polecać. Będę z chęcią czytać jeszcze inną powieść George'a Orwella, która też mi została polecona, a to jest, teraz już nie pamiętam, coś z birmańskie, birmańskie coś. A tymczasem ja Was bardzo, bardzo zachęcam do tej książki George'a Orwella Niech żyje Aspidistra. Bardzo dziękuję Jagience, która mi poleciła tę książkę.
A Was zachęcam do polubienia tego filmu, jeżeli Wam się spodobał, subskrypcji tego kanału, jeśli Wam się spodobał. I również szerzcie słowo, że jest taki kanał na YouTubie, może komuś innemu się jeszcze też spodoba. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Do zobaczenia prawdopodobnie za tydzień. Do usłyszenia. Cześć.